To jest kolejny odcinek ze Stumble Pumble Bumble Guysów. Dobra, zagrajmy sobie taką początkową tą, a za chwilę sobie zagramy, zrobimy grupę i zagramy sobie niestandardową. Dobra. Lecimy. Losowania. Co to będzie? Nie wiadomo. Tile File. Okej. 5, 1, 2, 3. No. Aha. Sorry za to. Mój brat mi mówił rzecz jedną. A wiecie, jacy oni są. Kurde. Zrób to, zrób tamto, nie? Dobra, od razu przegraliśmy w pierwszej arenie. Kurde. Dobra. A kurde. A wiecie, co jest najgorsze? Że mam tylko dwa pucharki. Dobra. Co tu jest? No właśnie, nowa rywalizacja. No okej. <clears throat> Okej. A zabierzemy sobie jedną tą. Jedną zwykłą skórkę. Zwykła lub lepsza. Dobra. Szkielet wyposażamy od razu. O, ale ja nie jestem taki głupi, żeby... Po co sobie wyposażałem? Jak ja jestem super piłkarzem. Dobra. Lecimy. Lecimy z tematem. Dobra. Lecimy. Cannon Climb. Dobra, to jest, no, zawsze lubię, jak to jest na sam początek, nie? Bo tak na sam początek, no to jeszcze da się to przejść. Ale już później, ale tak od ósemki się nie da, nie? Ta ósemka to kurde. Dobra, lecimy.
O, teraz łatwo tak nagle, co jest? I ale łatwo teraz jest nagle. Tu. Oni tu zostali. Ej. Neymar spadł. Pog Mario 6, Mario 6. Dobra, zobaczymy, co będzie następne. Błagam, nie dawajcie żadnych z tych trudnych map. Na ósemkę, a nie na jedynkę. Uuu, Lost Temple. Tu już mam jakieś triki. Malutkie takie. O. I ale mnie ten... Coś mnie uratowało, nie? Ty, kurde. Tu znam takiego trika. O kurde. Ole mnie wybiło. Kurde. Kurde. No nie. No dobra, no nie udało się wyjść. Dobra, w sumie możemy sobie jeszcze zagrać w inną gierkę. Dwie gry w jednym odcinku. Dobra, no to se pogramy w tu i pogramy se World Wild Polygon. Dobra. Jeszcze pełno. Jeszcze dużo będziemy grać. A chcę jeszcze dużo jeszcze odcinków nagrać, tak, no. Co, no, okej. Dobra. Poczekajcie na chwilę, ja muszę zastopować na chwilę czas i za chwilę do was wracam. Jestem po krótkiej przerwie. Dobra, robimy.
Okej. Lecimy, kolejna misja. Tu będę musiał zmienić. A. No i reklama. Czekajcie, bo coś. No to tak. Dobra. Okej. Daj misję. Dobra. Jesteśmy teraz w mieście, kończymy misję, ale ta misja jest dosyć trudna, bo cały czas w niej przegrywam. Zobaczymy. Start mission. Dobra. Ale się zacina przez to nagrywanie, nie?